Ja wiem, że filmiki z maluszkiem są najlepsze, ale też chciałbym się pochwalić modyfikacją koloru podświetlenia wnętrza w mojej starej C pięć za niecałe trzy tysiące złotych. Gruzik niesamowity. Tu wszystko było na zielono, a jest pięknie na pomarańczowo. Mały przebieg, nie? Przyciski od szyb zrobiłem sobie na biało. Bejsy Hochen na biało. Panel od klimy też wleciał na pomarańczowo. A z racji tego, że lubię kombinować, to wrzuciłem sobie R T trzy, które mi teraz słabo widać, bo słabiej świeci, ale świeci na zielono. Uwierzcie mi, wszystko ładnie działa. Jest git. A jak dobrze pójdzie, to w niedzielę wrzucę odcinek na temat Antipollution.